Halo miśki, tutaj kilos53, a oto jest kolejny odcinek zagrajmy w LEGO The Hobbit. Moi kochani, dziś na wstępie chciałbym przeprosić za nieobecność Obera, no ale niestety Obciuś wyjechał na wakacje i muszę, wiecie, a show must go on, więc muszę to nagrać sam. Ja ustawię sobie stoper, moi kochani, i zaczniemy, no właściwie pierwszą misję drugiej części tak jakby filmu, tak? To jest Leże Smauga, chyba tak to się nazywa. No, to 20 minut i niech to leci. Dobra, moi kochani, wczytamy sobie gierkę i wszystko będzie dobrze. No wiem, że wy tam lubicie, jak ja gram z Oberem, ale no niestety, no nie ma chłopaka, no nie ma chłopaka. Nie, no druga część już powinienem ją bardziej pamiętać, bo w sumie jakieś pół roku temu byliśmy na tym filmie z chłopakami, więc nie wiem, tak czy owak teraz wszystko będzie się toczyło wokół tego miasta, miasta na rzece, miasta, no coś takiego, ja nie wiem, jak to się nazywa nawet, mój Boże. Dobra, wszystko super i tam chyba trzeba iść. Dobra, ja zaraz to wszystko obcykam, moi kochani. Będzie się trochę dziwnie grało, bo czekajcie, muszę wyłączyć jakoś. Jakoś bym go chciał wyłączyć, Obera. Jak go wyłączyć? Zrezygnuj. Zrezygnuj. F1, F2. Nie jestem przekonany ani... A to trudno, to będę musiał chyba... Jezus, dajcie mi się chwilkę. <laughs> Dobra, miśki, obczaiłem to już teraz. Okej, gramy. Kurczę, nawet powiem wam szczerze, jakoś tak, nie wiem, bardziej się człowiek wczuwa, jak gra się na jednym pełnym ekranie, nareszcie mogę przynajmniej widzę, wiecie, widzę, o co chodzi. Dobra, my mamy podejść do tego pięknego orzełka. Pokaż mi, orzełku, mój drogi, gdzie ja jestem. Okej. Idziemy sobie tutaj. Czy ja mogę na przykład zrobić coś takiego? Mitrilowy klocek, ustawić jako cel tak. Kurczę. Przerąbane to jest, dobra, czyli to są tak jakby takie punkty obserwacyjne, wszystko kumam. Nieźle, trochę hajsu już mamy, dobra, idziemy. Torinie, prowadź nas. Prowadź nas, Torinie, moi kochani. No i co, no. O Jezus, kurczę. Będziemy chyba musieli... O, jakieś tam łańcuchy. Całkiem ciekawy ten świat, moi kochani. Ja jestem tak dość sceptycznie nastawiony do tego Hobbita, ale powiem wam szczerze, że no jednak jak się nagrywa z kimś, to jest taki większy chaos, przez co człowiek się tak nie skupia na samej grze i to jest moje takie właściwie pierwsze podejście do przejścia tego Hobbita samotnie, czyli wiecie, no, żeby wreszcie mogę dostrzec pewne aspekty, których kiedyś nie widziałem właśnie przez to, że jednak skupiałem się na tym, żeby sobie pogadać z Oberem i pośmiać się przez samą rozgrywkę, niż właśnie, żeby poznać tą grę. Dobra, o jaki kreciol, ale jaja, 1 na 10, to dobra, dawajcie, dawajcie krety. <gasps> Rozumiem. Co jest?
Continuing their journey, an ill feeling befell the company that they were being Watched, and this time not by Azog and his army of warg riders.
Chciałem krety pozabijać.
Seeking shelter for the night, Gandalf led the company to a nearby location he deemed safe. However, the resident of this place was far from accommodating.
Teraz chyba pójdziemy do elfów albo coś takiego. No tak, moje...
Ginanu Toragi Guldar Dorgun Toragizing.
Mod Ekenskeldu.
Duguz Turim Janusdi.
Thrak Golbilakar Nash.
Co on to gotuje? O, bekon, mniam, mniam. Dobra, nieźle, nieźle, moi kochani. Wyruszają na pościg szmaciarze. A my się chyba ukrywamy. Dobra, rozumiem, rozumiem, rozumiem. Cały czas w drodze. Kumam czacze.
Picked up our scent.
Not yet. There is something else out there.
There is a house. It's not far from here where we might take refuge.
Whose house? Are they friend or foe?
Neither. He will help us or he will kill us.
O właśnie, pomoże nam albo nas zabije.
What choice do we have? None.
To pamiętam, moi kochani, jeszcze z filmu. Tylko nie pamiętam, kto był tym gospodarzem całym. Zaraz ogarniemy. Dobra, bo nas goni jakiś miś. Co to jest, mój Boże? Nie wygląda mi to na warga. Pewnie jakiś borsuk. Dobra, super, uwielbiam te pościgi. O Jezus, pościgi są świetne tutaj w tej grze, naprawdę. Kurde, strasznie fajne. Dobra, biegiem, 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 biegiem. A ja tak macham sobie tym mieczem. Jestem Dorim, moi kochani. Co to za bydle tak sobie biega na nas? No nieźle, aż jestem ciekawy. Dobra, tu jest Fili, Kili, wszyscy, cała kompania daje radę. Skaczemy, skaczemy. O Boże, to nas dogania. Jezus, jak tu się Dobra, zmieniłem... Ojej, dobra, złapałem puszkę. Teraz jestem chyba Kilim, Filim, mój Boże, nawet już straciłem rachubę. Tak czy owak, ciacham sobie toporem, żeby pobiec. Chyba tego borsuka całego zgubi... O nie, nie, wbił tutaj. Wow, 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 dobra, udało się jakoś. Co to za bydle? Muszę to jakoś nazwać. No nie wiem, borsuk to tak średnio. Ostatnio borsukami nazwaliśmy orły, więc to też jest takie wow, ale zabawa, ale zabawa, moi kochani. Za takie sekwencje właśnie można tego hobbita podziwiać, moi kochani.
Dobra, Thorin, zamknij, Thorin, zamknij. Pomóżcie Thorinowi, na co tak patrzycie. Bombur, Bimur, Baring, Gori, Gori, Kari. Dobrze, <laughs> wszyscy są ok. I teraz musimy im pomóc. Dobra. Okej, tu jest zapis, no ale ja w sumie z niego nie skorzystam. Pobawimy się trochę <laughs> bomburkiem. Bomburek to jest... O mój Boże. Dobra, moi kochani. Rozwalamy te ule, niech będzie. Ale jestem aż sam ciekaw, moi kochani, kogo spotkamy za tymi drzwiami. Dobra, musimy pomóc chłopakom. Dobra, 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 nic się nie bójcie, zaraz coś znajdziemy. Tu jakieś jagódki, nie jagódki, wszystko gra, wszystko ta, ta, ra, ta, ta, ta. Czy my musimy właściwie znaleźć wejście chyba do tego domu? Tak mi się wydaje. O Jezus, pszczoła zarąba. Nawet nie wiedziałem, że z Lego są takie fajne pszczółki. Muszę sobie taką załatwić. Pamiętam, że kiedyś miałem taką miniaturę żaby z Lego i to było strasznie fajne. Strasznie, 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 strasznie. Dobra, my standardowo sobie wszystko porozwalamy, bo między innymi na tym polega właśnie całość gier Lego. Dobra, dobra, dawać pszczoły, chodźcie tutaj. Tylko czy ja je mogę załatwić jakoś tak? No nie bardzo. Ale co to? Ryby jakieś zbieram? Mój Boże, naprawdę, moi kochani, czuję się, jakbym pierwszy raz tą grę odpalił. Bardzo ciekawie się gra samemu. Dobra, spróbujmy się pobawić Gandalfem. Gandalf to jest jeden... O, dobra, widzę. Musimy te chyba... Musimy jakieś ule rozpierniczać, żeby te pszczoły nam zostawiły klucz. Tylko ona gdzieś poleciała tutaj. Czekajcie. Nie, nie bardzo. Zaraz to znajdziemy. Tam coś jest. Wow, wow, wow. Kurczę, moi kochani, zastanawiam się, czy kiedyś by nie spróbować nagrać na przykład jakiejś serii gier Lego na 100%. To byłoby całkiem ciekawe. No, trzaśnij to Gandalf. Gandiś. Nie ogarniam, moi kochani, tutaj. Dobra, tutaj. Teraz poleciał z powrotem do tego ula. Dobra, dobra, wszystko kumam. Wow, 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 wow. Bezczelna osa, pszczoła. Dobra, zamieniamy się w Bilbo. Bilbo to jest taka strasznie sympatyczna postać. Pamiętam, jaki on strach jeszcze we mnie budził, jak oglądałem pierwszą część Władcy Pierścieni, bo wtedy się wydała takim dziwakiem, a jednak po przeczytaniu książki całkiem zmieniło moim zdanie. Dobra, Dori, dawaj, dawaj, mój drogi Dori. Ciągniemy, moi kochani, ciągniemy. Czy teraz to ja boję się, jak ja sobie poradzę, moi kochani, w tych sekwencjach, gdzie trzeba coś budować, bo jednak z Oberem było łatwiej. Dobra, Gandhi, zrób coś, bo tutaj trzeba. Czekajcie, to trzeba chyba przytrzymać, tak? Nie. Czekajcie. Jezusku! Tak. Teraz powinno to otworzyć, czy jeszcze będziesz gdzieś latała pszczółko niedobra? Tak jeszcze wleci tutaj. Boże, co za małpa. Jaka to jest wredna małpa. Dobra. Znowu trzeba Doriego. Dawaj, Dori, chodź no tutaj.
Szkoda, że Bombur jest tak rzadko potrzebny, moi kochani. Wow, niech mi ktoś tutaj... Dobra, <laughs> Gandalf, wskakuj. Nie no, Gandalf raczej nie, ale jak Bombur się na tobie zawiesi, to wow! No, <laughs> to mówię, dobra. Mówiłem, chciałem narzekać, że Bombur ma <clears throat> mało funkcji tutaj w grze, ale jednak jego masa to jest jednak masa. Dobra. Dori. Dori też jest fajny. Chociaż kurczę, naprawdę z filmu bym ich wszystkich nie pokojarzył, a dzięki grze już prawie wszystkie ich nazwy kojarzę i pamiętam. Dobra, i tak jak mówię, kurczę, narzekałem, że Bombur ma mało funkcji i patrzcie, coraz, coraz częściej musimy się nim... <laughs> Chciałem powiedzieć zabawiać, ale to w sumie będzie nieodpowiednie słowo. Dobra. Siadaj, Bomburku, a my cię nakarmimy. Dobra, Dori, pakuj w niego. Pakuj w Bombura. Okej, co? Marchewki, tak? Proszę bardzo. Bagieteczki, proszę bardzo, bagieteczki. I jeszcze co? Jeszcze rybki. No to proszę bardzo, rybki, Bomburku, mój drogi. Dobra. <laughs> Okejka. Oj, ten bombi. O Jezusku! Zwinął sobie kocyk, tak, tak. I zjadł go sam, Boże kochany. Oj, dlaczego ja tych animacji nigdy wcześniej nie widziałem? Nieźle. Powiedzcie, że on teraz taki będzie. Można... Nie, dobra, myślałem, że będzie już taki napakowany. Śmiesznie by to wyglądało. Ja chcę być Bilbem teraz. Bilbem chcę. To jest fajne, nie muszę się nawet kłócić z Oberem o to, kim będę. Hehe. Dawaj, Bilbusie. Bilbusie! Dobra. Kurczę, na początku myślałem, że w tej chatce będzie spotkamy z powrotem tego. Jak on się nazywał? Czekajcie. Radagasta, ale on raczej nie był. O! Pierwszy mistrz włamywań chyba w grze, nieźle. Mistrz włamywacz. Ale raczej ten Radagast byłby do nas przyjaźnie nastawiony. Dobra, tu są jakieś sznury, bierz go. Dawaj kluczyk, dzień dobry panowie, proszę bardzo, proszę bardzo, chłopaki, możemy już wbijać do niego na chatę. Dobra, chodźcie panowie, kompania, idziemy.
Come on, get inside!
No dobra, nasz siłacz znowu się odezwał. On się nazywał chyba Ori? Tak mi się wydaje. Nie, Ori to jest on, Boże!
That is our host.
O.
His name is Beorn. He's a skin changer.
He's leaving.
Get some sleep, all of you. You'll be safe here tonight.
Beorn, coś mi to mówi. Nie jestem pewien, czy on nie będzie wilkołakiem albo czymś na kształt właśnie wilkołaka, ale Gandalf ma śmieszną fryzurkę, jakbyście go tam mogli zobaczyć w lewym górnym. A Bilbo już się zachwyca tym swoim pierścieniem. Mój skarbie. Co to jest za bydle? Nie wiem, jak to nazwać nawet, no.
Dobra, niech to będzie niedźwiadek. A, więc to on nas gonił, szmaciur jeden. Dobra, kumam czacze. Może się dowiemy dzięki temu, czego ci trzeba. Czego mi nie trzeba? Trzeba mi po prostu przejść dalej. Dziwna kwatera. Wszystko spoko, moi kochani. Nawet szybko idzie, powiem wam szczerze. Dobra. Mistrz włamywań. W Rivendell coś się odblokowało, jakieś misje. Potem sobie może je kiedyś wykonamy. Dobra, kontynuujemy tryb fabularny.
So you are the one they call Oakenshield. Tell me, why is Azog the Defiler hunting you?
You know of Azog? How?
My people were the first to live in the mountains. Before the orcs came down from the north. Once there were many. Now there's only one. So you need to reach the mountain before the last days of autumn.
<laughs> Gandalf standardowo.
I don't like dwarves, but orcs I hate more. What do you need?
A, dobra. Rozumiem już ten achievement. Czego ci trzeba. Okejka.
We must go through Mirkwood.
I on nam właśnie oferował konie. Dobra, pamiętam już to wszystko.
Wood elves of Mirkwood are not like their kin. They're less wise and more dangerous.
I teraz będzie ten wątek z elfami. Dobra, wszystko, moi kochani, już kojarzę. Super! Mamy konie! Ale Ober by się cieszył, ale on by się cieszył. Nie, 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 no wskakuj na tego konia, Gandhi. Dobra, ale ja bym chciał, chociaż Bilbo to tak tyłem będzie jeździł. Wow, co to jest? Czekajcie, mogę... Aha, dzięki... Dobra, tutaj możemy sobie ustawić znacznik. Gdzie my musimy się udać? Gdzieś tutaj. Wiecie co, spróbujmy sobie taki mytrilowy klocek znaleźć, ej. Bo chciałbym... No, chcę zobaczyć, jak to wygląda, moi kochani, mniej więcej. Dobra, jedziemy, Gandhi. Wskakuj na konia. I wiszta, jedziemy. Panowie, za mną. Tylko którędy teraz? Trzeba się posłużyć minimapką, moi kochani. Pobawmy się trochę tym światem, skoro jest tak rozległy i można się naprawdę tym zabawić, to czemu bez tego nie skorzystać, prawda? Dobra, tu są te krety, o które ja ostatnio walczyłem i obiecałem sobie, że ten mitrylowy klocek znajdę, więc znajdę. Dobra, to jest coś z kategorii... Są takie gry, moi kochani, gdzie trzeba w odpowiednim czasie... Kurde, nie, łatwiej będzie chyba Torinem. Albo nie. Czekaj, jak on się nazywa? Dwalin, dobra, przepraszam, poprzednio cię nazwałem Orim, ale dobra. Ori to jest ten z procą. Dobra, i trzeba to szybko zrobić, rozumiem. 3 na 10. 5 na 10. 6 na 10. Co dalej, co dalej, co dalej? No szybko, niech mi się ktoś tu pokaże. 7 na 10. No, chłopaki, nie róbcie mi tego. Tam są. Ojej, ojej, ojej. 8 na 10. Tam był, tam był, tam był, tam był. No 9. Czy zdążysz? Nie zdążysz, kilosku.
Zdążyłem, ale jaja, zdążyłem, moi kochani. Dobra, udało się. Super, no i mamy mitrilowy klocek. W sumie czemu by sobie tak nie pochodzić po tym świecie, moi kochani? Skorzystajmy z tego, podoba mi się to, naprawdę. No kurczę, ale niech ktoś wskoczy na to. Piątka, dobra, jedziemy do Rim. Nie, to jest Balin chyba. Dobra, czekajcie. No nie ustawię sobie żadnego checkpointu, ale gdzieś tam, w sumie ta minimapka jest całkiem przydatna. Spróbujmy się posłużyć nią zamiast tą wielką mapą, albo tymi checkpointami, z tymi orłami takimi. Tu jest coś, co może być, co może odpowiadać. Na samej górze chyba, tak? Zgodnie z tym... O Jezus Maria, chyba spadłem, niestety. Dobra. <laughs> Trochę się zagalopowałem. Boże, nie, strasznie nieprzyjemnie mi się tym steruje. Poczekaj, zejdź mi z tego konia. Co tam jest ciekawego? Wow. Tam są jakieś dziwne liny, ale chyba nic z tego, moi kochani, nic z tego. Wespnę się na górę i sprawdzimy jeszcze raz, jak to wygląda, bo chciałbym ten klocek mitrylowy. To jest strasznie przyjemne, moi kochani, naprawdę. Narzekałem na tą grę, że jednak ten świat jest zbyt rozległy, ale powiem wam szczerze, że coś w tym... Dobra, tu coś jest takiego, ale tutaj chyba są potrzebne elfy. Dobra, kumam czacze. Ustawmy sobie za pomocą naszego orlego zakątku, orlego checkpointu. My musimy się udać chyba... Nie, my jesteśmy tutaj, tak? A tutaj mamy, nie wiem, tu jest ten dom. A sprawdźmy sobie tą mapę, moi kochani, jak to wygląda. Dol Guldur, zobaczcie, ile tego jest, moi kochani. Całe Śródziemie do zwiedzenia, moi kochani. Trochę tu spędzimy na pewno. W sumie powinienem robić nawet częściej te odcinki. Co to jest? To są jakieś znaki zapytania, nieźle, moi kochani. Tutaj są tak, czekaj, tu są misje chyba zaznaczone, tak? Tu były te gobliny, tu były z elfami, albo inaczej, to są jakieś może nacje zaznaczone. Bóg wie, moi kochani. Nie wiem w każdym razie, gdzie mam iść. Tak czy owak, to jest samotna skała. Nie, czekajcie, nie chcę. Wstecz. Tutaj też. Dajmy się tutaj może. I zobaczymy. Dobra, idziemy. Ktoś się bije, bo słychać gdzieś tam w oddali. Śmieszne to jest, moi kochani. Ciekawe, jak wygląda tutaj tryb gry swobodnej, o ile w ogóle jest coś takiego. No ale fajnie, fajnie. No i ciekaw jestem też, jak będzie wyglądała trzecia część tutaj, moi kochani, bo jednak... Czekajcie, trzecia część chyba nazywa się The Fives Army War, coś takiego, Wojna Pięciu Armii, coś takiego, Bitwa Pięciu Armii, chyba tak to powinno się nazywać, tak to powinienem nazwać. No i ciekawe, jak to będzie wyglądało w perspektywie klocków Lego, moi drodzy. Dobra, my w każdym razie, dobra, tu jest jego domek, tu jest ten kochany nasz ulubiony. Aha, i zawsze przy takiej misji są te checkpointy. Dobra, kumam czacie. Tu są koniki, a my sobie jedziemy, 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 bo tam mamy ustawiony mytrilowy klocek. Ale tu chyba potrzeba Radagasta, żeby Krecika uleczyć. <laughs> Krecika! O, moi kochani, śmiesznie. O, biedny Kreciol. Biedny Kreciol już nie zagra w żadnej czeskiej balice. Ahoj!
I'm looking for someone to take some of
Chcesz pohandlować? Spoko. Dobra, potrzeba ci mapa. Proszę bardzo. I jeszcze mięsko, tak? Proszę bardzo. I co mi ugotujesz, droga piękna damo? Wow, dostaliśmy srebra, nieźle. Czekajcie. Co to jest? Dzięki możliwości wymiany łupu z kupcami w całym Śródziemiu możesz zdobyć ten wymagany o wiele szybciej. Nieźle, moi kochani, że też my o tym nie wiedzieliśmy wcześniej, czyli niekoniecznie musimy pozyskiwać te łupy za pomocą, nie wiem, tam górnictwa, ale też za pomocą handlu. To jest fajne, dobra, ale ja bym chciał ten...
How do I get up there?
Chcę być Bilbem. Jak masz tam wejść? Co jest, chłopaku? To jest kobieta. O Boże, przepraszam. Ach, te elfy mylne, och, te elfy. Dobra, gdzieś tu jest ten klocek i chciałem go zostać, no... Jak to jest zaznaczone moje... Ale nie, dobra, ten klocek jest chyba za uratowanie krecika. Trudno. Jedziemy. W takim razie... W sumie to bym się chciał dostać już tam, gdzie muszę, ale nie wiem już sam. Dobra, teraz wbijamy do tego dziwnego lasu, tak mi się... Okej, cisza.
The elven gates of Mirkwood stood before the party. Their journey would bring them through this corrupted, though once great, forest. Only a single path would carry them safely to the other side. They could not stray.
Okej, rozumiem, Bayer, teraz wbijamy do tego lasu, moi kochani.
Set the ponies loose.
A to były kuce, a nie konie.
If our enemy has returned, we must know. Go to the tombs in the mountains.
So be it.
You're not leaving us.
I would not do this unless I had to.
I'll be waiting for you at the Overlook before the slopes of Erebor.
Do not enter that mountain without me.
Not my horse! I need it! You must stay on the path. Do not leave it.
Come on, we must reach the mountain before the sun sets on Durin's Day.
Dobra, moi kochani, Gandalf nas zostawił, ale przez to, że dostał jakieś wezwanie z wyższej półki. I w sumie nawet on chyba się uda tam, gdzie bazę ma całą ten Azog. Dobra, moi kochani, pobawmy się tymi kurcze krasnoludami. Bifurem mi się będzie fajnie grało, bo ma taką fajną dzidę i chciałbym się nią trochę pobawić. <laughs> Pobawić dzidą Bofura. If you know what I mean. Dobra, wygląda całkiem <laughs> sympatycznie ten lasek. Nie jestem pewien, moi kochani, bo nie znam historii całego Śródziemia, no bo kiedyś to był bardzo dumny, wielki las, a teraz został splugawiony i dlatego został nazwany Mrocznym Lasem. Jestem ciekaw właśnie, co stoi za splugawieniem tego lasu. Dobra. I tutaj oczywiście moja ulubiona sekwencja właśnie z dzidami. Bifur, dobra, Bifur tutaj. Następny proszę. Okej, i jeszcze prosimy, nie Oriego, nie Dwalina, ktoś jeszcze powinien. Czy nie? Dobra, niech idzie Bilbuś. Bilbuś w sumie jest najmniejszy, więc spoko, ale żeby to przepchnąć chyba będziemy... Nie, dobra. Będziemy potrzebować Dwalina, bo jest najsilniejszym z załogi. Strasznie mi się podoba to, jak twórcy
This way.
Jak twórcy rozdzielili pewne umiejętności w tej całej drużynie, to jest świetne, moi kochani, bo dzięki temu właśnie możemy się zapoznać ze wszystkimi krasnoludami. Moi kochani, tak jak książka była na początku, <clears throat> no w sumie dla mnie to był taki dosyć duże wyzwanie, żeby się nauczyć wszystkich tych nazw krasnoludów. Moja babcia, która mi to też jeszcze wtedy czytała, bo byłem trochę mniejszy, <laughs> też białej gorączki dostała, jak słyszała Dori, Ori, Dwalin, Balin, Galin, Tralin. Po prostu była pełna podziwu, że tak to mi się podobało. Ja naprawdę to była chyba moja pierwsza książka fantasy, z którą tak bardzo się zbliżyłem. No. A jednak gra załatwia to w dość lepszy, taki stosunkowo lepszy sposób. I młodsi gracze chyba nie będą mieli problemu z zapamiętaniem, bo dzięki tym właśnie specjalnym umiejętnościom łatwo ich wszystkich rozpoznać. Dobra, jeszcze takie gratisowe 5 minut, bo mi się bardzo przyjemnie gra i opowiada. Mam nadzieję, że wam się to przyjemnie słucha. Wiecie co, w sumie nie wiem, czy warto tak to wszystko rozwalać, czy po prostu... Czekajcie, czekajcie, tam jest coś ciekawego, patrzcie. Można tu wejść, czy nie bardzo? Opsi, dopsi, opsi, dopsi, chyba zasnąłem, tam te Z było trudno. Aczkolwiek idziemy dalej. Czekajcie, jak to wygląda? Boże, wiele tego, wiele tego. Potrzebujemy ognia. Dori, słuchaj, strzel. Pyk, okej, udało się, dalej. Kumam czacze. Po prostu kwiat lotosu. Ała, nie, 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 bo on znowu teraz zaśnie. O Boże. O Boże. Ciekawe skąd w ogóle jak... Kuźwa. Oj, kilosek. Dopiero wstałem, to dlatego. <laughs> Skąd wzięło się to całe słynne Z nad głową postaci? Kto to pierwszy wymyślił? To był też w sumie takie dosyć takimi pierdołami czasami zajmuje, moi kochani, że to jest po prostu... Spróbujmy to zrobić Bilbem. Bilbo taki gibki. Dobra i... Okej. Potrzebne mi jest co? Potrzebna mi jest pochodnia, której ja oczywiście nie mam, więc w sumie pewnie powinienem się wrócić. Słuchaj, szkielet, czy ty mi dasz tą pochodnię? A nie, tutaj coś jest takiego. Czy nie bardzo? Nie bardzo. Nikt mi nie chce dać tego, co ja potrzebuję. Nie, dobra, to jest... Wow, możemy łowić ryby, ale jajka. Przepraszam. <laughs> Ale to jest świetne, czekajcie. Jezus, te mini sekwencje są świetne, moi kochani. Pierwszy raz skorzystaliśmy z wędki Bilba i mamy to, co chcieliśmy, czyli nawet nie muszę się wracać. I teraz będzie trochę ciężej, moi kochani, bo ja... I ten mój skill, jeżeli chodzi o skakanie, pozostawia wiele do życzenia. Pozostawiają wiele do życzenia właściwie. Dobra, podpalamy haszczy. Wszystko spoko, super ogień. Wszystko jest ok. Czekajcie, bo za tym, moi kochani, chyba się kryje coś, co ja bym chciał dopaść w swoje niecne łapki. Pokażę wam. O, właśnie.
Postarajmy się zrobić to na 100%. Chociaż w sumie jak już... No nie wiem, mamy 5 minut, a chciałbym jednak przynajmniej dojść do jakiegoś zapisu. Nie zgubiliśmy się. Aha, to jest teraz ten motyw, że będą krasnoludy błądzić w tym lesie nieszczęsnym, bo zboczyliśmy ze ścieżki, to też w sumie fakt. Dobra, wal. Nie, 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 ty możesz ze mnie zejść, Bilbusie. Ja tu chcę to sam zrobić. No, popchnij to do przodu. Co jest? Co jest, Dwalin? Nie ma siły, biedak. Może teraz? Nie bardzo. Aha, dobra, dobra, dobra. Trzeba znaleźć elementy, za pomocą których zbudujemy sobie tą platformę i potrzeba pierścienia. Dobra, rozumiem. No zamień się, byczku. I teraz możemy to ładnie zbudować. Nie, naprawdę super są rozwiązane. Kwestia umiejętności tych bohaterów jest naprawdę super rozwiązana. No i są wszystkie te elementy, o których książka tak wiecie, kurczę, ale ja dzisiaj nieskładnie, ale mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Są praktycznie wszystkie elementy, o których było w książce, czyli wiecie, żądło Bilba, pogromca tych goblinów, tak, miecz Gandalfa, miecz Thorina, jego tarcza, wszystko jest wyjaśnione, moi kochani. Dobra, tu będzie potrzebny Ori. Najbardziej niepotrzebny w tej całej załodze to jest dwa... Ojejku, przepraszam cię. <laughs> Dwa linku. Najbardziej to jest ten Gloin niepotrzebny, to mnie strasznie śmieszy. Co on tu właściwie robi? Któryś z nich też był lekarzem, ale nie wiem który. Dobra, teraz mi się O Jezusku, teraz mi się przypominają w ogóle sekwencje z tego. Moi kochani, z Hogwartu. Jeszcze jak graliśmy w Lego Harry Potter. Musimy tam przeskoczyć. Ajajaj, Jezus Maria. Katorga, po prostu katorga z tym skakaniem. To jest okropne. Zejdźcie mi z drogi i trzeba się zamienić, znaczy zamienić. Zniknijmy na chwilę. Wszystko w porządku. W takim razie... O, Ori. Ori, słuchaj, ale cwaniak... Aha, nie, czekajcie. Nie, nie, nie. Kurczę, bele, ja jestem jak taka kaleka po prostu w tych grach. Kiedyś to lepiej wychodziło człowiekowi, moi kochani. Kiedyś to lepiej wychodziło. Czekajcie, jeszcze raz. Dajcie to. Dajcie to z powrotem, chłopaki, nie mówcie nawet. Nie, no to jest po prostu... Dobra, przeskoczyłem, to najważniejsze. Tak muszę chyba... Nie, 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 to jest tak wyprowadzające z równowagi. Zaraz mnie szlak trafi. Krew jasna zaleje, zostawcie mnie. Kompanio. Hej, kompanio. Dobra, dobra, są nasi, okej, dostaliśmy się do naszych. Ale poczekajcie, bo coś mnie jeszcze zastanawia. W sumie... Pewnie, że będę żałował tego, ale chcę. Nie, tam jest miejsce dla Gandalfa. Dobra, nawet nie będę skakał, bo to się źle skończy. Idziemy sobie Bilbusem. No chłopaki, cześć, cześć, witajcie. Zgubiliśmy się chyba już na dobre.
Path. It's disappeared.
We are not lost. We keep heading east.
But which way is east? We've lost the sun.
The sun. We have to find the sun.
Cichutko.
We need to get above the canopy.
I can see a lake and the Lonely Mountain. <laughs> We're almost there. Can you hear me? I know which way to go.
Oho, robi się mrocznie, ale dodatkowe 5 minut, bo jest naprawdę świetnie. Niech będą dłuższe odcinki, 30-minutowe. Za to, że dzisiaj się trochę spóźniłem właściwie z tym odcinkiem, przez to, że Obera nie było, no i przez to, że też przyspałem trochę. Wiecie, jak to jest, wakacje itp. itd. O Jezusku, dobra, trzeba się wydostać z tego. Okej, i ratujemy kompanię standardowo. Jest punkt zapisu właściwie, więc w sumie nawet... Nie, nie będzie tych 5 minut. Myślę, że to jest dobre miejsce, żeby zapisać. No ja mam nadzieję w każdym razie, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie, no, komentujcie, łapkujcie, subskrybujcie. Jeszcze raz przepraszam za brak Obera od następnych odcinków. Znaczy jeszcze jeden nagram sam, ale te w następnym tygodniu będą już raczej z nim. Piszcie, co sądzicie o takim stylu rozgrywki. Mam nadzieję, że wam się podobało. Co złego to nie ja. Trzymajcie się, cześć i bye!